Akcja.
A, pięknie. Cześć, czołem, Mateusz Krzyk, Team Dragon. Kłaniam się Wam bardzo serdecznie. Dzisiaj na pstrągach, w moim żywiole. Pstrągi to tu wszystko się zaczęło, więc nad rzeką pstrągową. I, i, i to jest piękne po prostu, że, że, że wracam za każdym razem i za każdym razem emocje odżywają. Te emocje sprzed, sprzed lat, te, te dziecięce emocje, które powodują chyba największy wystrzał adrenaliny w wędkarskim, w wędkarskiej głowie, w wędkarskim ciele. O, w wędkarskim ciele. To jest dobre słowo. W wędkarskim ciele. No a dzisiaj cóż, łowimy piękne ryby, najpiękniejsze chyba ryby, które występują w naszych wodach polskich. Ale piękny jest, ale ma piękne te obarwienie. Koniec zabawy. Mamy? Taka rybka, zobaczcie, jak pięknie ubarwiona. To jest to, co kocham w pstrągach najbardziej, po prostu te kropki. Za chwilę wypuszczamy. To nie jest duża ryba, ale jest ubita, gruba i dawała, dała tyle emocji, że podczas holu się w głowie nie mieści. Super. Papa rybko, płyń sobie. No i tu jest ten moment najpiękniejszy. Uwielbiam to. Ach, dobra, po kolejnego, bo mieliśmy dzisiaj tyle ryb, tyle ryb i wszystko spady, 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 spady. W końcu udało się coś wyciągnąć. Ten pięćdziesiątak czeka na nas. No zobacz, zobacz. Kolejna rybka i tak to sobie już wezmę w rączki. No on malutki. Maluszek, jest. Maluszek. Maluszek. No ale woblerek beka minął. Jak widać, sprawdza się. Po raz kolejny. Ta sama miejscówka. Trzecia czy czwarta ryba? Dobra, no i to jest to, co w tych pstrągach uwielbiam najbardziej. To jak sobie popłynie. Natomiast y, te ryby cały czas uciekały, cały czas spady, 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 no a ten udało się go w końcu wyholować. Są w fenomenalnej kondycji. No. Woda jest zimna, więc to co, łowimy dalej, nie?
Jeżeli takie pstrążki nam podskubują, to ja się nie dziwię, że one nie chcą się zapiąć. Spadaj, malutki.
Klasyczek. Agi Wormik.
Jeszcze chwila, jeszcze chwila i odsłoni nam się przepiękne miejsce. Kaptur po to, żeby mnie ryby nie widziały. To jest ważna rzecz. Dobra. I po rybę rzut. No i siedzi. Papa. Strike Pro Beta Minnow. Pamiętajcie, kolor nie jest ważny. Ważna jest prezentacja. Idę dalej. Kilka słów o wędce. Wędka, która, którą dzisiaj miałem w swoich rękach, to najnowszy Dragon X-Fine do dwunastu gramów. Troszkę dłuższy niż zazwyczaj łowię, bo zazwyczaj łowię takimi kijami sto dziewięćdziesiąt, maksymalnie dwa metry. On ma ponad dwa metry długości i jak dzisiaj się przekonaliśmy, to bardzo dobrze, ponieważ nawisy traw były tak wielkie, że, że ta długość zrobiła nam robotę. Tu mój drugi kijek Team Dragon C X T do dwunastu gramów również. Moja ukochana wędka, ale o niej już wspominałem kiedyś w materiale. Natomiast no wielkie pozytywne zaskoczenie, muszę powiedzieć, że ten X-Fine bardzo fajny ma blank, potrafi przytrzymać rybę. Trochę wydaje mi się mocniejszy od Team Dragona C X T do dwunastu gramów. Co dobrze, ponieważ te ryby dzisiaj, one miały tyle dynamiki, że ta moc mi się przydała w zatrzymaniu tych ryb. Fajny kij, podoba mi się.
Widzisz, takiego pstrąga dużego przepłoszyć, znaczy przepłoszyć, takiego dużego pstrąga przechytrzyć, no to to jest cała sztuka, bo wiesz, te małe, no to sam, sam, sam widziałeś, to jest, tego jest dużo, to one są proste do złowienia, ale te największe, no to to jest zawsze, zawsze wyzwanie, wielkie wyzwanie. Pstrągi mają to do siebie, że po prostu im większe, tym trudniejsze. Jak te, jak te strzeble potokowe, one odchodzą w dół, to jest najpiękniejsze, kurde, bo jak oglądasz i jak widzisz, to wiesz, jak masz poprowadzić te przynęty. Idealnie tutaj to widać. To jest niesamowite. To jest właśnie obserwacja przyrody. Przychodzę, to, tego się nauczyłem w muszkarstwie, że przychodzisz nad rzekę, bierzesz kamień, patrzysz, co to pod tym kamieniem jest. Tu jest pełno różnego rodzaju żyjątek. Pod jakimkolwiek kamieniem, yy, jakiegokolwiek kamienia nie weźmiesz. Wszędzie jest pełno tych żyjątek różnego rodzaju. I to jest to scalenie z naturą, o którym rozmawialiśmy kiedyś. To jest piękna sprawa. Pokażę Wam dwie przynęty, na które dzisiaj naprawdę połowiliśmy i które udało się też zaprezentować, ale, ale udało się idealnie zaprezentować i temu pstrągowi, podobnie jak te strzebelki, które tutaj cały czas krążą. Kto wie, czy nie mają tarła. Po pierwsze, woblerek Beta Minnow, którego już Wam pokazywałem przy tej ładnej rybie jednej. To jest pozycja od Strike Pro, który, która jest zawsze w moim pudełku, w różnych kolorach. Natomiast ten kolor jest, sprawdza mi się najlepiej. No i na, te, na ten kolor właśnie złowiłem jednego, jedną z wielu pięćdziesiątek w moim życiu. Natomiast druga przynęta dzisiejszego wypadu, rozharatana już na maksa, zobaczcie. Dragon Minnow, pieszczotliwie przeze mnie zwany muminkiem. Muminek, który jest przynętą dropshotową, a którą jakoś tak sobie upodobałem na pstrągach i gdziekolwiek jestem, w jakiejkolwiek miejscówce, na jakiejkolwiek rzece, ten Dragon Minnow sprawdza mi się za każdym razem. Ale dlaczego? Bo ja potrafię poprowadzić tą przynętę identycznie jak te, te strzeble, które tutaj teraz się przemieszczają przy dnie. Przede wszystkim w przynętach chodzi o rozmiar i o sposób prezentacji.
To są dwa najważniejsze czynniki. Kolor dopiero później, dopiero później. Nieraz zakładałem po prostu jakiś fantazyjny kolor, który, który na pierwsze oko, rzut, na pierwszy rzut oka jest czymś nieprawdopodobnym na pstrągi, a jednak działało, bo ta prezentacja była idealna. I rozmiar. Kochani, tyle. Na razie tyle. Zapraszam na kolejne filmy, na kolejne materiały. Team Dragon, Mati Krzyku. Ja idę łowić dalej. Pa.